Macie Państwo już dość ciągłego przepraszania i tłumaczenia się przed jakimiś lewackimi szaleńcami z tego, że wywiesiliście biało-czerwoną flagę w święto narodowe, tłumaczenia, dlaczego posłaliście dzieci na religię, dlaczego nie chcecie w Polsce islamskich nachodźców, dlaczego sprzeciwiacie się małżeństwom homoseksualnym. Amerykanie też mieli dość tego ciągłego tłumaczenia się i przepraszania, dlatego wybrali Donalda Trumpa, twierdzi Wojciech Cejrowski w długim wywiadzie, jaki przeprowadził z nim Maciej Pieczyński. Wywiad zatytułowany Biali mieli dość przepraszania znajdziecie Państwo w nowym numerze Tygodnika Do Rzeczy. W poniedziałkowym Do Rzeczy również tradycyjnie obszerny cykl tekstów politycznych. Rafał Ziemkiewicz pisze o słabości opozycji i trafnie diagnozuje, że kompromitacja, umiejętność samokompromitowania się jest dzisiaj największą bolączką czy to Nowoczesnej, czy Platformy, czy szczególnie Komitetu Obrony Demokracji. Piotr Gociek z kolei pisze o być albo nie być Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dla partii Kosiniaka-Kamysza wybory samorządowe są ostatnią szansą na przetrwanie. Jak to dzisiaj wygląda w strukturach ludowców? Jak partia przygotowuje się do wyboru? O tym w artykule Piotra Goćka. A skoro już o polityce, no to też i o wpływach i pieniądzach. A jak o pieniądzach, to oczywiście też i o kompromitacji. Kamila Baranowska opisuje kompromitującą wojnę, jaką część środowisk prawicowych, no dobrze, szeroko pojętych środowisk prawicowych, czyli Tomasz Sakiewicz i bracia Karnowscy toczą wokół sprawy katastrofy smoleńskiej. Ja ze swojej strony chciałbym polecić bardzo mocno tekst o ludziach młodych, o tym, jak dzięki młodemu pokoleniu Polska i Polacy odzyskują pamięć, o inicjatywach patriotycznych, o ratowaniu grobów zapomnianych bohaterów. To również znajdziecie Państwo na kartach Tygodnika Do Rzeczy. No i jeszcze jeden bardzo ciekawy tekst historyczny Grzegorza Majchrzaka, który pisze o preludium do wprowadzenia w Polsce stanu wojennego, o tym, jak ZOMO i SB rozbiło, spacyfikowało strajk studentów pożarnictwa w Warszawie. W Tygodniku Do Rzeczy również bardzo długi i ciekawy artykuł Waldemara Łysiaka o sztuce Art Deco. Zachęcam do lektury, mocno polecam nie tylko ten, ale również każdy kolejny numer Tygodnika Do Rzeczy. Dziękuję bardzo.